My enemies are many, my equals are none.
To pułapka! Ser Długoręka miał rację.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Krzysiekwer, a to kolejny odcinek z gry Twierdza HD. Dzisiaj ciśniemy, <coughs> przepraszam, kolejną misję. Mieliśmy udać się na spotkanie i niestety zostaliśmy pokonani. Wprowadzono nas w pułapkę.
Pułapka! Nasza przednia straż została wyrżnięta do nogi. Teraz ja wydam ci nowe rozkazy. Zbuduj silne fortyfikacje i przygotuj swoje wojska na przybycie Duke'a Depusa. Skorzystaj z umiejętności murarzy, których do ciebie wysłałem. Każ im wydobywać surowiec z kamieniołomów i postaw potężny zamek, który mógłby przetrwać wiele szturmów wrogich wojsk.
Tak też będzie.
Wybierz miejsce na swoją siedzibę, aby ulokować zamek.
Gdzie by tutaj... A, wybudujmy tu.
Wybierz miejsce na spichlerz.
Spichlerz jak zwykle tutaj. Teraz tak. Kurde, będzie syr. No trudno, dajmy syra tu. Co jest?
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Znak jest zbyt blisko. Gdzie jest? O kurde, znak jest tam. Dobra, ustawmy krówki tutaj. Jeszcze niedźwiedź, ja nie mogę. Chaty myśliwski ze dwie. Dobra, drwale.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Drwale też tak. Ze 3, 4 by można by było. O, 4. Potem tak, chałupę wybudować. Bo to konieczność. Nawet 3 chałupy wybudujemy. Dobra, ci niedźwiedzia już rozwalili. Teraz tak. Teraz potrzebujemy koszary wybudować. Zbrojownię. To ją wybudujemy gdzieś. Czekajcie, czekajcie. Zanim zbrojownię, to jeszcze składy zapasów tutaj pobudujmy. O tak.
Idealnie. I zbrojownię jebniemy sobie tutaj. Dobra.
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Jakieś polecenia?
Mamy kilka łuków, więc można coś tam łuczników zrobić. Są dwa znaki. To jest mi... Trzy znaki! Z trzech miejsc mogą...
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Czekamy na rozkazy.
Z trzech miejsc mogą przyjść nam...
Za mało drewna, mój panie.
Mam wrogowie, to niedobrze. Mamy mało miejsca do roboty. No ale dobra, coś wykombinujemy, coś wykombinujemy. Na razie tak.
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam broni, sir.
Tak?
Dobra, mamy już 8 łuczników. To jest jeden z plusów. I teraz tak, przydałoby się zrobić tutaj warownie jakieś. Tutaj bramę postawimy. I tutaj bramę postawimy. Na razie tylko są bramy. Dobra. Zróbmy podwójny, podwójny mur. O tak. Albo jeszcze blanki postawmy tutaj. Nigdy tego nie robiłem, ale niech tak to będzie wyglądać, ten mur. Dobra, na razie jest tyle. Żarcie przychodzi, ludzie są. To teraz czekamy na drewno. Trzeba w końcu wydobywać kamień. No nie ma źle, nie ma źle. Krowy będą przynosić to żarcie. Ci będą też przynosić. Później zrobimy jeszcze, jak to się nazywa? Jeszcze farmy zwykłe. Będziemy mąkę i wszystko wydobywać. Na razie musimy się skupić na kamieniu. Dobra, zróbmy... No, tylko na jeden wół mnie stać. Szkoda, szkoda. Dobra, trzeba powoli myśleć już nad żołnierzami. Nad armią. Więc teraz weźmiemy na warsztat łuczniczy. Niech łuki się powoli zbierają. No i się nie pozbierają. Trudno, a do sprzedaży. Gdzie to jest? Co? Nie ma tego handlowca?
No to mamy problem.
Stan skarbca bez zmian, mój panie.
To mamy tutaj, powiem wam, problem.
Ludzie cię kochają, mój panie.
Podatki. A tę myśliwską jeszcze wybudujemy jakąś. Przyznam wam, teraz to się troszkę zaniepokoiłem ze względu na brak możliwości kupca. Bo go tutaj nie widzę. No to trochę spowolni mój rozwój. Niedobrze, niedobrze. Postawmy tu jeszcze dwóch drwali.
Za mało drewna, mój panie.
No, to już jest problem, wielki problem. Mury jakoś tam powstają. O, tak mur powstanie. Podwójny. I jeszcze mur z blankami. Tu na razie sobie będą tak chodzić. Ale kurde, no zaniepokoili mnie. No naprawdę, tym, że nie mogę nic kupować, to się troszkę zaniepokoiłem. Za niedługo pewnie pierwsza jakaś walka będzie. Tylko skąd przybędzie wróg, to nie wiem. Stamtąd na pewno nie. To będę miał otoczone miasto. No kurde, drewno przynosić, przynosić, bo ja łuków nie będę miał. Kasę już zbieram. Ale drewno, o, przyniesie drewno.
Za mało drewna, mój panie.
Wiem, że za mało drewna, ale zaraz drewno będzie. Kurde. No nie pamiętam tych misji stąd, niestety. Co no, tworzy takie problemy jak teraz, że no nie wiedziałem, co zrobić. I utrudnia mi tą trochę misję, no ale dobra, jakoś to zrobimy. Jakoś to musimy wygrać. Nie ma nic innego jak mur budować. Dobra. Przyniesiesz jeszcze na jedno? Nie przyniósł, szkoda. Ale za chwilę będzie trochę więcej drewna, bo ci już idą. Mogłem w tamtym miejscu bramę wybudować. Chyba wybuduję w tamtym miejscu bramę.
Dobra, szybciutko, szybciutko. Tak jak chodzą. W tamtym miejscu bramę trzeba będzie wybudować. Pyk, dobra, 9 drewna jakoś powinno starczyć, a bramę mówimy...
Potrzeba kamienia.
No spoko, spoko, chcę tylko sprawdzić, czy tutaj brama wejdzie. Aha, nie dowiem się. A nie, dowiem się. Dobra, tutaj nie wejdzie brama, więc... Sorry, winę tu, ale musicie sobie chodzić naokoło. Dobra, mieliśmy te flanki zrobić. Blanki, blanki, nie flanki. Dobra. To trochę łuczników.
Nasze krowy dopadła dziwna dolegliwość, mój panie.
Jaka dolegliwość krowy dopadła zaś? Jedziu, ludzie! Nie denerwujcie mnie. Ojeju, ojeju. Jak popularność?
Ludzie cię kochają, mój panie.
Nie kochają mnie.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser.
No ja nie powiedziałbym, że się powiększają zapasy w naszym spichlerzu, no ale dobra. Dobra, kolejny... To teraz już się kolejny problem nawinął. Ale dobra, już łuki są tworzone, więc to jest plus. Chociaż dwa łuki będą przychodzić. Minus jest taki, że krowy poumierały. I mamy lipne żarcie. Oj, niedobrze, niedobrze, niedobrze. Ojejciu, jejciu. Czemu aż 3 znaki? Nic nie zrobię, bez drewna nic nie zrobię. Dobra, dwa łuki są. Na razie nie robię. Niech się zbierają.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne. Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
No co zrobię? Nic nie zrobię. Chciałbym coś zrobić, ale nic nie zrobię. Teraz dopiero będę siano wydobywał. No szybko, szybko, szybko. Dawaj to drewno. No i ten się musi wrócić, no.
Prawie nie mamy już żywności, ser. Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
No fuck, nie mam w ogóle żywności. Tego się nie spodziewałem.
Ser, spichlerz jest pusty.
I minus 8, ojeju.
Ludzie cię kochają, mój panie.
Aż minus 10 mamy. Ludzie.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Dobra.
To jest już tu masakra. Nie spodziewałem się, że tak będzie z jedzeniem.
Ser, spichlerz jest pusty.
Dobra, teraz ser przychodzi. Jest dobrze, jest dobrze. Może to szybko wróci do normy. Ale nie wiem. Za niedługo będzie się już robić. No jedzenie jest tak na styk. Na styk naprawdę tego jedzenia jest zrobione. Przydałoby się jeszcze ze dwie farmy zrobić. Dobra. O kurde, to takiego problemu ja się nie spodziewałem. Ale dobra, jest tam, widzę, mięska sporo.
Zapasy w spichlerzu są Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser.
Dobra, widzę, że coraz więcej jest jedzenia. Jest dobrze, jest dobrze. Ile przyniesiesz tego? 16. Tu się nie zmieści, tak?
Prawie nie mamy już żywności, ser.
Ale to tylko prawie. Dobra, tutaj też będzie...
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Ojejciu. Dobra, ci to porobią, to powinno być już dobrze. Dobra, mąkę już robić będzie trzeba. 20 drewna potrzebuję. Ojciu, drewno to też. Też jest zużywane nagminnie. No będzie misja trudna. Będzie, będzie. Ale jakoś ją przejdziemy. Połowa. Dobra. Drewno, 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 szybciutko. Proszę drewno. Tych dwóch łuczarzy sobie musi jakoś poradzić. Nie ma innego wyjścia. Dobra. Ci już robią drewno, ten jeszcze potrzebuje bale. Ci jeszcze trochę bali potrzebują.
Wiadomość od szczura. Och, trzeba chyba pomyśleć o odwrocie. Po co mam się potem przed kimś płaszczyć?
Dobra, czyli wojska szczura będą atakować. No niestety, niestety. I zaś spichlerz pusty. Dobra, trochę tego doszło jedzenia. Kurde, masakra jest. Drewno ma problem przychodzić. Ten już jedzie z drewnem, ten jedzie z drewnem. Łuków jest 6. Potrzebuję 20 drewna.
Potrzeba drewna.
Spoko, wiem. O.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, sir.
Przyjdzie... No dobra, przyjdzie tych trzech. Niech już robią mąkę.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam nowych rekrutów, Łucznicy w gotowości.
Ser.
Wyruszamy.
Dobra, niech już łucznicy idą na mury.
Wojska szczura atakują.
Skąd? Tylko stamtąd? Tylko.
Mój łuk będzie ci służył.
Łucznicy, lećcie wszyscy. Dobra.
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam broni, ser.
Mój panie.
Lećcie z tymi łukami. Kurde, zabijają moich ludzi. Dobra, zamknęła się brama, na te mury już nie wyjdą. Pięknie, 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 jechać z nimi. Wycofują się idealnie, o to chodziło. Pierwsza walka ze szczurem wygrana. Pięknie, pięknie. Dobra, zróbmy ze dwie piekarnie. Dobra, jedzenie się zaczyna powiększać idealnie.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, sir. Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
No są skromne, ale powiększają się. Dobra, teraz trzeba tutaj mur wybudować. Nie można budować, znak jest zbyt blisko. Jak to znak jest tutaj zbyt blisko? To bym mógł tak wybudować. Oj, masakra, to nie...
Nasze krowy dopadła dziwna dolegliwość, mój panie.
Ach, te krowy zrąbane. Dobra.
Prawie nie mamy już żywności, sir.
Nie moja wina, że krowy padają. Dobra, to jest tak. Tu nie mogę flanków budować, niestety.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Mur niech będzie tak. No nie mam innego wyjścia. Piekarnia, piekarnia, gdzie jest jeszcze jakaś piekarnia?
No nie chcę tu zablokować dostępu, ale będzie dostęp, dobra. Dobra, dobra. Niech robią chlebuś.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser.
I o to chodzi, mają się powiększać. O. Normalnie masakra jeszcze.
Mieszkańcy położonych dalej wiosek widzieli oddział wojsk szczura, który zmierzał w tę stronę.
Świetnie.
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Jakieś polecenia?
Już tam zmierzamy. Czekamy na rozkazy.
Ja coś czuję, że już z innego miejsca oni ruszą.
Ruszamy natychmiast. Tak?
Więc tu trochę, tu trochę.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne. Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Nie kurczą, tylko powiększają, non stop wrzucamy tam żywność. Tylko że muszę kolejny domek zbudować i to jest najgorsze.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Ojejciu, jejciu, będą mu kurczeniu, kurczeniu.
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Łucznicy w gotowości.
Wyruszamy.
Dobra. Kolejnych dwóch.
Czekamy na rozkazy. Mój łuk będzie ci służył. Już tam zmierzamy.
Tu jest ilu?
Mój panie.
Tu jest 10.
Jakieś polecenie?
Tu jest 10.
Wojska szczura atakują.
Skąd atakują? Skąd atakują? No nie widzę. A, z góry. Dobra, dobra, dobra. Powinni se poradzić. Idealnie, idealnie. No, no, no pięknie, po prostu pięknie. No nie, oni atakują jeszcze moich ludzi. O kurde! Skąd ich się tam tyle wzięło? No, to będzie ciężko. Ciężka będzie przeprawa. Ale nie, myślę, że nie będzie. Tylko że normalni ludzie mi giną. <gasps> Jelenia zatłukł. Piesku! Ej, ludzie, ludzie! Dobra, odpuścił se. Pięknie, kolejna wygrana.
Czekamy na rozkazy.
Pięknie, pięknie, pięknie. O to chodziło. Jak tam spichlerz? 63 jednostki żywności. Pięknie. Dobra.
Teraz mogę sobie na spokojnie powiększyć produkcję łuków. Dobra, o 2 powiększyliśmy. Kamienia no nie muszę produkować więcej. Nie ma najmniejszego sensu. Ale dobra, w tym odcinku będzie to wszystko. Jeżeli odcinek się podobał, nie zapomnijcie dać łapki w górę. Zapraszam także do subskrypcji kanału oraz odwiedzania mojego fanpage'a na Facebooku. A teraz trzymcie się. Cześć!